Jeśli kilka dni temu jeszcze mówiłeś, że jest minimalnie do poprawienia, to dzisiaj pięć na pięć w ataku, cztery asy serwisowe, wreszcie punktowa zagrywka i jeden blok, no to teraz już możesz powiedzieć, że, że już jest to ciut, ciut poprawione?
Powiedzmy, że jest ciut, ciut poprawione. Teraz y, najważniejsze, żeby to, do, żeby to dotrzymać do ćwierćfinału.
Czy to był taki mecz, w którym trzeba było się zameldować, odbić kartę pracowniczą i wykonać swoją robotę i to żeście zrobili?
Na pewno to był taki mecz, w którym trzeba było przyjść i, i pokazać swoją najlepszą siatkówkę, bo y, żeby wygrać tutaj, żeby wygrać trzy zero, trzeba było, trzeba było zagrać na swoim dobrym poziomie. Wtedy oszczędzimy i czasu, i nerwów, i, i wszystkiego, czego w tym momencie nie potrzebujemy. Zrobiliśmy to i taki był plan.
Jak było to ważne, pokazał też ten poprzedni mecz, w którym Amerykanie mm, przeciągnęli linę w ostatniej chwili. Podglądaliście samą końcówkę, wrażenia?
Mm, właśnie to są takie mecze, w których y, w trakcie kilku akcji przeciwnik może wrócić, a później bardzo ciężko jest go zatrzymać. Także cieszę się, że, że nam się to nie przytrafiło. Mm, jeśli chodzi o Amerykanów, to na pewno było to spowodowane tym, że oni już przygotowują się tak naprawdę do ćwierćfinału. Jestem pewien, że w meczu z nami będą w o wiele lepszej dyspozycji.